Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Idę na grzyby. Idę na rydze. Typowo na rydze, bo innych grzybów już tutaj nie ma. Powiem Wam, w przyszłym tygodniu mają być przymrozki, więc dzisiaj już zamykam wodę i już na pewno jestem ostatni raz na grzybobraniu w tym roku. Tym razem wszystkie grzybki, które znajdę, rydze zostają dla mnie, bo ostatnie przesłałem prawie wszystkie pani Marii z Zachodniopomorskiego. Cały koszyk. Kupiłem torbę termiczną w Lidlu, zapakowałem w paczkę i wysłałem. Na drugi dzień były, więc pani Maria bardzo z tego zadowolona. No, ja sobie zrobiłem zupkę, serdecznie tą panią pozdrawiam, co mi poleciła zupę z rydzy, przepyszna. Idę z moją suczką kochaną, Sunią. Chodź, Fioncia, chodź, idziemy. No i powiem wam, zobaczymy, czy coś się uda znaleźć. Idę w moje miejsce. Musiałem przerwać nagranie, bo jakieś auto jechało. No a mój piesek jest troszkę jeszcze płochliwy i zaczął iść w drugą stronę, więc wyłączyłem kamerę. No więc ostatnie grzybobranie w tym roku, rydze, które zbiorę. Na pewno ugotuję, zupa jest przepyszna z rydzy, powiem wam. A pokroiłem tylko rydzę do... O, zdyszany jestem na tych górkach, powiem wam. Pokroiłem rydzę, cebulka do tego podsmażyłem, dodałem do bulionu warzywno z warzyw i skóry, czyli do rosołu zrobiłem przepyszną zupę. Jest mega, jeszcze troszeczkę dodałem takiego ostrego sosu, więc jest ostrzejsza. No przepyszna była i chciałbym ją jeszcze zrobić. W ogóle śniło mi się wczoraj, że świeże małe rydze są. Może jeszcze jakieś będą, zobaczymy. Miejmy nadzieję, więc ostatnie grzybobranie w tym roku. Sezon uznaję za dobrym sezonem, chociaż w sumie nie miałem aż tyle czasu, żeby chodzić też na grzyby. No za jakieś niecałe 3 tygodnie jadę nad morze. Na połowy bursztynu będę chodził z wykrywaczem. Po plaży będziecie mogli to zobaczyć w moich odcinkach na kanale na YouTubie. Serdecznie pozdrawiam panią Marię. Serdecznie pozdrawiam panią, która mówiła, że zupa z nóżek i sosik jest przepyszny. No i zupa jest przepyszna. No i chciałbym znaleźć i zrobić zupę. Troszeczkę zamrozić, żeby było na zawsze na jakąś zupkę, jak przyjadę z nadmorza, albo sobie wezmę w ogóle te rydze nad morze. Okej. Ja sobie idę. Idę w las. Tu ostatnio jakieś zielonki były, ja na to zielonki mówię, takie podgrzybki. Ale robaczywe, jeden był dobry. Idę z moją psinką kochaną. Chodź tu. <laughs> Z moim bąbelaskiem. Idziemy sobie. Idę w to samo miejsce, gdzie byłem. No i zobaczymy. Może jeszcze jakieś się tam odsłoniły nowe.
No idę do tego lasu. Konkretnie w moje miejsce, powiem wam, 3 pełne koszyki na 3 wypadach. No i może ten czwarty raz się poszczęści. Bo zupa, powiem wam, z rydzy lepszej chyba nigdy nie jadłem. Naprawdę. Rydze podsmażane, powiem wam. I jeszcze w zupie, no przepyszne są. Dzisiaj już chłodno. W sumie Gerard zamyka wodę. Cały ogród z liści zdmuchany, wydmuchany. Wszystko spalone w ognisku. Wezmę trochę jeszcze dokumentów, zdjęć. Tutaj od siebie wojskowych. No i co? No i w tym sezonie żegnam się tutaj z górami. Nie udało się otworzyć Izby Pamięci. No ale uda się na pewno. Dużo też innych rzeczy na głowie było. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się uda. No i teraz jadę na nowe mieszkanie nad morze. Tam spędzę 3 miesiące. Fajnie, cieszę się, zawsze to było moim marzeniem mieć mieszkanie nad morzem, tym bardziej, że do plaży jest 700 metrów. Piękna, urokliwa miejscowość Łukęcin się nazywa. Patrzę też tutaj w okolicy, powiem wam, bo sąsiadowi zaginął pies, który miał 15 lat, Oskarek. No ale podobno zwierzęta tak mają, że jak umierają, to odchodzą, to gdzieś szukają swojego miejsca i po prostu znikają. Idą gdzieś przed siebie i tam padają, ukrywają się. Więc tak to wygląda. No a ja idę już, niedługo będę na miejscu. No bardzo, <laughs> powiem wam, chciałbym znaleźć troszeczkę tych rydzy, bo nie dość, że ta zupka zamrozić sobie, chętnie bym nad morze wziął takie rydze i zrobił sobie tam ze 2 razy zupkę. Święta będę miał samotne nad morzem już, znaczy drugie. W tamtym roku Gerard był ze mną, w tym roku pierwszy raz samemu. Jak odeszła mama, <clears throat> bo nie mam rodziny, rodzice byli jedynacy, ja jedynak. Dziadków nie znałem zresztą od strony rodziców. Moi rodzice też późno się poznali, późno ja się urodziłem. No takie życie.
No ale jedynym pocieszeniem, że znam tamto miejsce nad morzem, bardzo lubię go, no i tak jak mówię, moim marzeniem było mieć mieszkanie nad morzem. Okej, ale nie będę was <laughs> przynudzał moimi historiami. A to takie przemyślenia moje są, które codziennie mi towarzyszą. Więc ja sobie idę w te moje miejsca rydzowe. To ma być przecież filmik o grzybach. No ale przy okazji sobie możecie zobaczyć te jesienne lasy. Mojego pieska. Oj. Człowiek słyszy swoje własne myśli tutaj. Idzie tu odpocząć, powiem wam. Dobra, ja już zaraz będę na miejscu i szukam bardzo dokładnie rydzy. No, powiem wam, przeszedłem już tam kawałek z góry. Wcześniej tam znajdywałem rydzę. Teraz totalnie nic tutaj nowego nie widzę. No ale może mi się poszczęści. Zaraz pójdę na taką łączkę, gdzie ostatnio znalazłem bardzo dużo. Tutaj patrzę też przy tym ujęciu, znaczy ujęciu wodnym, przy tym, jak to nazwać, przy tej rzeczce <laughs> chyba, no. Czy coś jest, ale nic nie widzę. Są inne grzyby, ale ja się na nich nie znam. Więc rydzy na razie nie widzę. No ale jeszcze zobaczę w drodze powrotnej, jeszcze pójdę inną drogą. Może tam będą rydze. Takie dwa miejsca. Bo bardzo chciałbym jeszcze coś nazbierać. Tutaj też było dużo rydzy. No więc trzeba patrzeć. Widzicie, to są takie rydze, ale ktoś to odkroił. Chociaż nie wiem, powiem wam. Chociaż te nogi już takie se, bym powiedział. Dobra, ale zobaczę. Tutaj może coś będzie, tym bardziej, że mi się śniło, że jakieś małe rydze nowe były. No a jak nie będzie, to obejdę się smakiem. Takie życie. Tutaj taki teren podmokły, wodnisty. Rydze lubią w takich miejscach występować. Przejdę tędy i zobaczymy. Widzę jakieś sztuki, ale takie starawe dosyć. Więc raczej nic z tego nie będzie z tych starych. Tu jest jakaś sztuka, zobaczmy ją.
O, no powiem wam, że ta całkiem jeszcze przyzwoita. Coś z niej będzie. Super. No, to jakaś tam, nawet jakby wiecie, jakby kilka zebrać, to przynajmniej by zupka była. Jak noga? Noga bardzo ładna. Tu jeszcze kawałek kapelusza, ale widzę, że on jakiś taki już przygnity troszkę. Tu coś jest, a nie, to szyszka. <laughs> Miała taki kolor jak rydz. Tutaj nic nie widzę, ale idę teraz w stronę tej łączki, gdzie tych rydzy troszkę było. Więc może mi się uda przynajmniej na tą zupkę nazbierać. Chociaż nie ukrywam, jakbym znalazł więcej, no nad morze fajnie by sobie wziąć, wiecie, w zimie zjeść sobie przepyszną zupę grzybową z rydzy. Dobra. Tu ich było dużo, może jakiś nie widziałem, więc jest szansa, że jakieś znajdę. Poczekajcie. Tu coś jest. Oj, ale ten już całkiem zgniły. Ten rydz totalnie. No ale tu się muszę dobrze rozglądnąć wśród tych traw. Czekajcie, tu widzę jakiegoś rydza. Co z nim jest nie tak? Czy jest tak? Aj, dużo objedzonego. Szkoda. No wybredny też jestem. <laughs> Troszkę powiem wam. <clears throat> Ale tam coś widziałem. To jakieś stare. Tutaj w krzaczkach jest jakiś ładny rydz. Muszę go zobaczyć. Jak to tu z nim jest. O, ten będzie ładny, powiem wam. No będzie git. A patrzcie, jakie tu ładne. Jaki kolor mają piękne inne grzyby. Może też bardzo smaczne i jadalne grzyby. No ale już w sumie mam dwa rydze. To zawsze coś i się jeszcze tu rozejrzę dookoła. No powiem wam, że się troszeczkę zdziwiłem. Zobaczcie, trzy pojedyncze opienki. Zawsze rosną też na pienkach, jest ich dużo. Już się ścinam i wam pokażę.
Kiedyś tu było dużo opieniek. Zobaczcie, ładne opienki. Wezmę je, też wykorzystam chyba do zupy. <clears throat> No jakby tak trafić, wiecie, taki pieniek, to by mogło tych opieniek trochę być. Tu jakieś inne grzyby, na których ja się nie znam. Śniły mi się małe, młode opienki, zobaczcie sami. No, opienki, przepraszam, rydze. I są dwie sztuki. Miejmy nadzieję, a z tą chorobą. Ach, szkoda. Widzicie, one mają tu ten biały nalot. Ach, a już myślałem, że dwie ładne świeżynki trafi. Piękny las tutaj w ogóle. No, coś tam już jest. Jeszcze kilka i zupka będzie. Polecam wam tą zupę, naprawdę mega, mega przepis. Bardzo łatwa do zrobienia. Dobra, ja chodzę sobie tu. Ohoho! No, a ta jest sztuka powinna być dobra, zobaczcie. Piękny rydz. Oczywiście z nogą. Piękny. Noga została w ziemi, ale biorę jeszcze kawałek nogi. Super. Czyli jeszcze jakieś nowe wyszły. A byłem tu kilka dni temu. Dosłownie. Tu ich było dużo. Ostatnio na tej polance. Więc może jeszcze jakieś świeże, albo których nie widziałem, będą. O, patrzcie, kolejna salamandra. Chodzi sobie. No tutaj muszę troszkę przypatrzyć ten teren. Tak na dokładniaka. Bo może coś tutaj jeszcze będzie. O, i tu kolejna salamandra. Pełno ich tu jest, powiem wam. O, tam była. Tu na dole. A tu rydze, które ja ciąłem i odrzuciłem. Ale powiem wam, że chyba po prostu, wiecie, odkroję tą brzydszą część i wezmę tego rydza, bo tu jest całkiem ładny. Ostatnio ich było dosyć dużo, więc byłem dosyć wybredny. Tutaj prawie niewidoczna, zobaczcie, taka sztuka. Też i ostatnio nie widziałem, w sumie to nawet dwie sztuki. Ha, no i patrzcie, ta jest ładna. O, tu jeszcze kawałek od niej też będzie. I tu jest druga. O, no ta już brzydka. Ale ta sztuka bardzo very good na zupkę. Więc coś się powolutku dzieje.
No, skryta była i pod liśćmi po prostu troszkę podrosła i ją zobaczyłem, bo ostatnio jej nie widziałem. No, coś się tam już dzieje. No może w tamtych miejscach, gdzie potem jeszcze pójdę, nie byłem tam w tym roku, może tam będą jakieś. Tu się dokładnie patrzę, ale... A, czekajcie. Haha, jest nowa sztuka. Zobaczcie, piękny rydz. <laughs> Jaka świeżutka, malutka. No, a więc mówię wam, trzeba się tu dokładnie rozejrzeć. Dużo liści napadało, więc nieraz prawie ich nie widać. Tych rydzy. O, no zobaczcie. Kurde. <laughs> Ja cię kręcę. Wchodziłem, tylko tamtędy szedłem. A zobaczcie tu. Ale pięknie. To jakieś inne odmiany grzybów, ale patrzcie na to. O, i tam kolejną chyba widzę. Patrzcie, jaka mega, mega rydz. Oczywiście biorę nogę. Jest przepyszna też noga. No i patrzcie tutaj. Dwie super sztuki. Jedna. Tu mamy drugą. Teraz, no ta noga pierwsza nie jest dobra, ale ta noga jest dobra. I słuchajcie, tu widziałem. Patrzcie, w ogóle tego nie widać. I tu mi się skrywa piękny mały rydz. A, czekajcie, już go biorę. No, mega. <laughs> No i super. No to zupa już jest. Fajnie, jak jeszcze przynajmniej taką porcyjkę by zebrać, zamrozić. I wziąłbym sobie nad morze. Tu taki duży rydz rośnie. Powiem wam, aż go zobaczę, jak to tu wygląda. No jest namoczony, bardzo namoczony ten rydz. Nie wiem, czy by coś było z niego. Chyba nie. To go zostawię. Dobra, warto mi się jeszcze tu przejść i rozglądnąć, bo bardzo schowane są te rydze tutaj. W tych trawach, pod liśćmi. No ale już jest na zupę. Więc super się cieszę. <laughs> I to powiem wam, czwarty raz w tym samym miejscu. Dobra, wyłączam kamerę I jeszcze tutaj sobie kuknę, czy czegoś nie ma, czy coś się przede mną tutaj nie skrywa. Ło, jakie bagniska. Tu jest coś podobnego do rydza, ale to nie jest rydz. O, widzicie, taki blaszkowaty, mały. Zobaczcie, tu piękna salamandra, jak się pięknie prezentuje. Mówią, że jak są salamandry, to jest nieskażone powietrze. W ogóle. No i coś w tych moich miejscach, zobaczcie, skrywa się jeszcze. Ach, taki rydz, no i co? No i bardzo dobry rydz. Troszeczkę się rozpada na kawałki, ale jest dobrym rydzem. Więc coś z niego jeszcze da się wykrzesać. No ja sobie tu przejdę, taki teren podmokły, tutaj też ostatnio dużo też rydzy było. Jeszcze pójdę sobie tam i tam, a potem już pójdę w te miejsca, w których w tym roku jeszcze nie byłem, a wiem, że te rydze mogą tam występować. Tylko jeszcze dokładnie sobie zobaczę te moje miejsca, ale i tak już jestem zadowolony. No ale nie ukrywam, tak jak mówiłem, drugie tyle by się przydało, żebym sobie zabrał nad morze mrożone i byłoby mega po prostu. No tu jeszcze kuknę. To też taka polanka rydzowa była. Dużo tych rydzy, więc może coś jeszcze będzie. No powiem wam, że warto wracać w stare miejsca. Drugi raz już tu jestem i zobaczcie, tutaj piękna sztuka. <clears throat> Świeża sztuka, taka malutka. Ale widać, że teraz wyrosła. Oczywiście z nóżką biorę. O, i patrzcie, przykryłem. A tutaj <laughs> taka malizna. Też świeżynka. Super, no czyli widać jeszcze, że te rydze rosną. Pójdę tam u góry zobaczyć. Też tam już dwa razy zbierałem. No i po tych gęstwinach muszę się dosyć tutaj dokładnie rozejrzeć. O, wiecie co? Chyba widzę świeżynkę jakąś. Nie. To noga. O, bardzo możliwe, że moja. No na początku same kapelusze brałem, ale już będę zabierał zawsze z nogami.
No i zobaczymy, czy w tym miejscu, gdzie dwa razy już zebrałem rydzę, czy coś tutaj jeszcze będzie. No widzicie, tutaj powyrzucał ktoś te rydze. Jakiś czas temu je skroił. Wiecie co? To są dobre grzyby. Ja nie wiem, czy tych grzybów po prostu nie wezmę. One się jeszcze nadają na zupę bez problemu. Wezmę je. O, ten jest też dobry, tylko przez ślimaka przejedzony. Zobaczmy tego dużego. To też jest dobry. Na zupkę bardzo, bardzo very good. Patrzcie, w ogóle robaków nie ma. Nic, ktoś po prostu nie wiem po co uciął i nie spasował mu taki duży grzyb. Ale ja to wezmę, bo z braku laku to i rak ryba. O, tu też taka sztuka. Też będzie dobra. O, to zobaczcie, jaki ładny, ładny kapelusz. Więc zabieram. Noga już brzydsza, ale kapelusz oczywiście, że można go zjeść. No i tutaj też ktoś wyrzucił jedną sztukę. Jak to tu wygląda? No i ten kawałek bezproblemowo do zupy będzie. To i tak, wiecie, się wysmaży. Puści wodę z cebulką. Warto wziąć. No a tu patrzy się za nowymi i na razie nie widzę. Tu ktoś jeszcze zostawił taką sztukę. Ale ta już jakąś pleśń ma, tutaj nie biorę. Czyżby tutaj rosło coś nowego? Nie, tu już taki zgniły. Tu już brzydki kapelusz po kimś. Ale te kilka naprawdę można je zjeść śmiało. Dobra, idę teraz w te moje nowe miejsca. Może tam też coś będzie. Wyszedłem już z tego mojego miejsca, gdzie ostatnio tyle nazbierałem. Udało się tyle. A teraz pójdę w stronę domu, już tym drugim miejscem, tym jarem. Z dwóch względów, bo tam jak ten sąsiadowi pies zaginął, 15-letni, głuchy, ślepy, To jest niedaleko ich. I tam jest taki wąwóz, gdzie płynie strumień. I zobaczę, czy przypadkiem tam gdzieś go nie ma. On chyba 2 dni temu zaginął. A, szkoda. Bardzo fajna psinka. Też kundelek. I powiem wam na drugi powód, że tam mogą być rydze też, bo rydze w takich miejscach lubią występować. A w sumie i tak mam po drodze do domu, to przejdę tamtędy. No już powiem wam, tak jak słoneczka nie ma, tak smutno jesiennie. Już widać, że niedługo zima. No, więc ostatni raz tu jestem. Ale super, jeszcze grzybków nazbierane. Te grzybki, co wziąłem, zobaczę jeszcze, ale chyba je przerobię, bo nic im nie dolega. Nie są zgniłe, nie ma w nich robaków. A ja idę sobie tam do tego wąwozu. Znaczy do wąwozu, wzdłuż wąwozu będę szedł w stronę domu. Potem jeszcze taki jeden strumyczek odwiedzę górski, tam też bywały rydze. Więc może coś jeszcze na sam koniec, ostatni raz uda mi się zebrać. Już niedługo będę przy tym wąwozie. No idę wzdłuż tego wąwozu, ale powiem wam, że na razie nic nie widzę. Ani psa, ani rydzy. Więc nic nie ma. No ale jeszcze mam jedno miejsce w zanadrzu, więc może coś tam będzie. Więc tutaj kiepskawo. No i to ostatnie miejsce, gdzie mogły występować rydze. No i zobaczcie, na sam koniec przypruszone, ale są. Tu widzę jednego i tutaj takiego też schowanego drugiego. Duży rydz, ale zdrowy. No to powiem wam, że chyba na jakąś porcyjkę nad morze też będzie. No ale niedużo ich tu. Więc to by było na tyle w tym grzybobraniu. Ostatni raz w tym roku. Tyle nazbierane. Jeszcze dwie sztuki na sam koniec. Wam serdecznie dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć!